Siema, mamy tutaj Horten Go 229 w skali 1/72 od firmy Revell, to numer 4312. Tak wygląda opakowanie, tradycyjnie rewelowskie. Dobra, przejdziemy do instrukcji. Model jest już trochę leciwy, więc instrukcja jest trochę też inna, otwierana. Tutaj mamy opis samolotu danymi technicznymi. Tutaj mamy wstępy, jakie farby, jakie narzędzia, co to oznacza. Mamy wykaz ramek i oraz kolejność budowy, więc tutaj mamy jedynkę, dwójkę kokpit, to kokpit, silniki, karabinki, więc można sobie tam kilka elementów, żeby to rozbudować, dokupić. Więc tak to wygląda instrukcja, fajna, przejrzysta, z jakimi farbami. Niestety minus jest taki, że farby są tylko rewelowskie, więc ale można łatwo to zmienić, znaleźć inne, więc tutaj jak wklejamy, jak nie może być, żeby od skosem i w ogóle. Więc fajny model. Mamy dwie wersje kamuflażu, one zdaje mi się tylko w sumie kolorami się różnią, więc to mam jedną, tutaj drugą. Niestety stary model, więc wersje czarno-białe. Więc dobra. Tutaj mamy kalkomanię. Tak wygląda. Model jest z 2006 roku. Tutaj mogłaby być trochę lepsza tablica przyrządów. No ale niestety tak to wygląda. Kalkomania. O, oszklenie nawet. Fajne, z dwóch części się składa. Jest fajnie przejrzyste. Tak wygląda. Ramki oraz i ramki. Mamy trzy ramki, więc skrzydła. Tak wygląda szczegółowość. Ogólnie ten model był z drewniany, ze sklejki, zdaje mi się. Więc skrzydła. Tutaj mamy koła i różne przód, dziób samolotu, koła, elementy podwozia.
Więc źle to nie wygląda. Koła są dwuczęściowe. To oczywiście przednie, więc oraz tutaj główny element. Tak wygląda od środka. Tutaj karabiny są. I na to nawet fajna szczegółowość, jak na skalę 1/72. Więc tak wygląda o magazynki. Tak wygląda Horten od Revella. Ja oczywiście mam jeszcze do tego maski od EP Mask. Więc tak wygląda cały zestaw. Więc jeżeli filmik Ci się spodobał, daj, lubię to. Jeżeli inne filmiki Ci się również podobają, zasubskrybuj, aby nic w przyszłości nie ominąć. Więc pozdrawiam Cię serdecznie. Hej, hej.